Witajcie na kanale Ex Libris, na którym opowiadam o książkach, literaturze oraz związanych z nią miejscach i przestrzeniach. Niniejszym nagraniem kończę serię budapesztańskich opowieści, które zainicjowało nagranie dotyczące pomnika chłopców z ulicy Pawła, a następnie węgierskiego Anonima. Budapeszt mam głęboko w sercu. Jest pełen kontrastów, tego co piękne i tego co odrażające, czego nie chcemy widzieć, a jednak w jakiś perwersyjny sposób nas kusi. W Budapeszcie, zwłaszcza w Śródmieściu, czas się zatrzymał. Ta burżuazyjna metropolia, stosunkowo mało zniszczona podczas II wojny światowej, jest oazą dla lubiących historię i przedmioty z tak zwaną duszą. Kryją się one w starych mieszkaniach i na strychach XIX-wiecznych kamienic, a także, ku mej uciesze, w bardzo wielu antykwariatach i sklepikach. Chyba nie trudno sobie wyobrazić, ile zachwytu dostarczył mi mobilny antykwariat na kółkach, stojący na jednej z budapesztańskich ulic w dzielnicy, w której mieszkałam. Zaglądałam do niego kilka razy dziennie, stał w pobliżu wejścia do metra. Za każdym razem trafiałam na książkowe perełki, choć najbardziej zależało mi na znalezieniu węgierskiego wydania dzieł któregoś z polskich autorów. A że sezon letni miałam pod znakiem Sienkiewicza, pisałam o tym w jednym z postów na Facebooku, to i tym razem nasz noblista mnie nie zawiódł. Ale znalazły się też dzieła Juliusza Słowackiego. Budapeszt to raj nie tylko dla wielbicieli książek, ale też rzeczy vintage. Cudowny jest ten kontrast między panującą dookoła nowoczesnością, a maleńkim sklepikiem w starej kamienicy, czasem nawet w jej suterenie, gdzie wystrój i asortyment pamiętają minione dekady, czasem nawet przypominają scenografię filmów grozy. To raj dla kolekcjonerów wszelkich przedmiotów, akcesoriów, figurek, a także ubrań z minionych lat, niezwykle oryginalnych pod względem formy, często bardzo znanych i cenionych projektantów. W Budapeszcie jest też wiele sklepików z akcesoriami dla osób, które prowadzą pamiętniki i zapiski w tradycyjny sposób, a więc w notesach, kajetach, na czerpanym papierze, posługujących się piórem czy maszyną do pisania. Wzruszył mnie odkryty nocną porą stacjonarny antykwariat wypełniony po sufit książkami. Konstrukcje wymyślnych schowków i półek wskazywały, że antykwariusz nieco zatracił się w potrzebie zgromadzenia jak największej ilości asortymentu. Nie wiem, co na to węgierskie przepisy związane z bezpieczeństwem, wszak półki te ewidentnie uginały się od zbiorów, grożąc niechybnym zarwaniem. Niemniej to istny raj dla szperaczy starszych wydań i kolekcjonerów wszelkiej maści woluminów.
Nie miałam okazji wejść do tego antykwariatu, ale wyobraziłam sobie, że jego właścicielem jest starszy, zaczytany pan, który ze swej miłości do książek uczynił sposób na z pewnością niełatwe życie. Wszak można u niego kupić już książkę za 300 forintów, czyli nieco ponad 3 złote. To człowiek, który wie, że nigdy nie wzbogaci się na swoim interesie, ale prowadząc go daje tyle radości innym, że to napełnia go wewnętrznym bogactwem zasłyszanych od klientów historii czy radością, którą widzi w ich oczach, gdy trafią na poszukiwaną pozycję. W tym moim wyobrażeniu o antykwariuszu utwierdziło mnie okno wystawowe antykwariatu, czyli filmografia Alana Delona na DVD z odręcznie stworzonym podpisem z nazwiskiem aktora i datami jego urodzin i śmierci. Wiem, to nie dzisiejsze, ale mnie takie rzeczy poruszają. Ale żeby nie było, że Budapeszt tylko starociami stoi, to są tam też piękne, nowoczesne księgarnie z aktualną ofertą wydawniczą lub wznowieniami dzieł nieco starszych. To miejsca, gdzie sączy się miła dla ucha muzyka, gdzie książki ułożone są według gatunków, krajów, a nawet tematyki, gdzie można usiąść na wygodnej kanapie i zatopić się w lekturze. Tu także wśród polskich autorów królował Sienkiewicz. I jak tu nie zakochać się w Budapeszcie, gdy dookoła tyle bliskich sercu i zainteresowaniom klimatów? Zapraszam do śledzenia kanału Ex Libris na YouTube. Ex Libris obecny jest też na Facebooku i Instagramie.